Jubileusz, no bo nie wiem czy mały, no 10. jubileuszowe bieg imieniem Kajetana Bągorskiego w rozszerzonej formie. Dzisiaj biegniemy na 10 km, jest też dystans na 5 km i zaprosiliśmy również rodziny do biegu rodzinnego na 800 metrów. Uwaga, 3, 2, 1, start! I nagrodą za ten bieg jest właśnie ufundowany medal przez nas jako taka satysfakcja, że warto się ruszać, warto biegać. Wszyscy inni biegną na dystansach dłuższych, właśnie wybiegli. Ten bieg trwa, za chwilę pojawią się, myślę, że za jakieś 15 minut pojawią się pierwsi zawodnicy już tutaj z biegów głównych.
No właśnie, panie dyrektorze, to w związku z tym jubileuszem powróciła piątka, bo kiedyś była, później była przerwa, nie było, a te 5 kilometrów wydaje się, że też dla niektórych co najmniej dosyć fajny i ważny dystans.
Gratulacje dla wszystkich, którzy biegną, biegali, ukończyli bieg, bądź za chwilę ukończą.
Tak, myślę, że to jest bardzo fajny dystans, szczególnie dla tych wszystkich, którzy zaczynają swoją przygodę z bieganiem, bo jest to właściwie taki dystans, który każdy człowiek może jakby z marszu rozpocząć, przebiec i na pewno go przebiegnie.
Zapraszamy, tutaj jest woda, tam w namiotach coś słodkiego, coś do jedzenia, coś do wypicia.
W jakim czasie, no to już zależy od jego warunków, ale jest to też taki dystans oczekiwany, bo na ten dystans zgłosiło się tu ponad 50 zawodników, na 10 km mamy ponad 70 zawodników, także widać, że warto, że ludzie chcą biegać na te krótsze dystanse, chcą rozpoczynać po prostu przygodę właśnie na tym dystansie, właśnie tą przygodę z bieganiem. Z tego tytułu bardzo się cieszymy. Cieszymy się, że Sępólno biega, cieszymy się, że do Sępólna przyjeżdżają też inni biegacze i w ten sposób promujemy i Sępólno, ale też promujemy zdrowy styl życia. Pokazując oczywiście piękno krainy.
Trzecie miejsce zajął pan Marcin Palicki z Rudnej z wynikiem 34:05:13. Drugie miejsce zajął pan Radosław Januszewski z Bydgoszczy z wynikiem 34:00:67, a bieg na 10 km wygrał dzisiaj pan Wojciech Kopec ze Swaderek z wynikiem 33:29:30.
Pierwszą trójkę w klasyfikacji mężczyzn generalnej, która dobiegła na 10 km, a tymczasem wspólnie do mety zmierzają panie
Dzisiaj się biegło bardzo dobrze. Zdecydowanie lepiej niż wczoraj, bo wczoraj też brałem tutaj obok w miasteczku na zawodach na 10 km, więc dzisiaj zdecydowanie lepiej. Też dla mnie lepsza trasa, bo większość po asfalcie albo po dróżkach rowerowych, więc naprawdę super.
Bożena Leonard oraz Sandra Bohaczek-Płotka.
Skąd pasja do biegania? Jak długo pan biega?
Ja biegam 22 lata już, więc dość długo już <laughs> jestem Jakby na...
I z numerem 250 pani Bożena Wirkus-Puchowa.
No już zakończyłem karierę wcześniej, teraz biegam raczej tak rekreacyjnie i trenuję biegaczy.
224 to z kolei numer pani Dominiki Lemańskiej z Sępólna.
Pierwszy raz w Sępólnie?
Tak, pierwszy raz w Sępólnie, w ogóle pierwszy raz tutaj w Borach Tucholskich i okolicach, więc bardzo przyjemnie, pięknie.
I numer 15 to też bieg na 10 km. Paweł Dzierżwiński ze Świecia, drużyna
No właśnie, jak się panu podobała trasa?
Trasa bardzo fajna, dlatego że sam pochodzę z Warmii Mazur, więc jezioro to jest to, co jest naprawdę piękna natura, więc pięknie.
Runners Świecie.
A trudna?
Średnia bym powiedział, jest kilka podbiegów takich mocniejszych, że naprawdę można się zmęczyć, ale ogólnie można szybko pobiec.
Trzecie miejsce zajęła pani Anna Mrotek z Sępólna Krajeńskiego z wynikiem 39,45,58. Drugie miejsce pani Monika Szymanowicz z Kamienia. Gratulujemy. Pani Monika ukończyła bieg z wynikiem 39,43,79. A pierwsze miejsce zajęła pani Monika Goździkowska-Dubicka ze Złotowa z wynikiem 39,21,54. Serdecznie gratulujemy.
Super się biegło, pogoda sprzyjała, bo jest chłodno, troszeczkę nawet mrzawka była, więc
A wiatr nie przeszkadzał?
Numerem 38 po 10 km biegu właśnie linię mety
raz było z wiatrem, raz pot, <laughs> więc raz pomagał, raz przeszkadzał.
Pierwszy raz w Sępólnie?
przekracza pan
Tak, pierwszy raz w Sępólnie.
Na tym biegu, tak?
Jachowski Sebastian z
Tak, na tym biegu tak.
Jak ocenia pani trasę?
Gierżążęta, a tuż za nim panie z numerem 206,
Super, urozmaicona, czasami asfalt, czasami troszeczkę lasu. Super, dla mnie fajnie.
A trudna?
czyli Olena Bondarczuk z Sępólna Krajeńskiego.
Nie, nie było żadnych trudności, były chyba dwa tylko takie większe podbiegi i to wszystko.
Pierwszy raz i od razu zwycięstwo, to super.
Dziękuję bardzo.